Ale ja jestem tak szczęśliwa, Damian, że naprawdę wziąłeś to zlecenie.
Tak, to,
Ja byłam tak, ja ci teraz mogę powiedzieć, niech się nagrywa. Ja byłam załamana, proszę Państwa, ja byłam załamiana, załamana.
to nagraj, nagraj mi taki, taki ten, e, taką referencję mi nagraj.
Dobrze. Taką re- Oto referencja od Ola Lasz Monika Skórska.
No tutaj.
Drogi Damianie.
Czekaj, czekaj, jeszcze raz, tutaj, tutaj, dawaj, dawaj.
Już?
No.
Oto referencja od Ola Lasz Monika Skórska. Co prawda to jest pierwszy dzień nagrań, jeszcze nie skończyliśmy, ale ten oto człowiek w jeden dzień, a tak naprawdę w półtorej dnia przyjął zlecenie i zrealizował mi trzy szkolenia, wprowadził poprawki, siedział po, po nocach, mając malutkiego dzidziusia, przyjechał do Pruszkowa dzisiaj, zebrał się w sobie i jesteśmy w stanie naprawdę w trzy cztery dni ukończyć dziewięć szkoleń online. To jest wielki człowiek. <laughs> Wielki człowiek.
Dziękuję.